Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Samochód, który niespodziewanie zgaśnie podczas jazdy, jest stresujący. Może to być również niebezpieczne, zwłaszcza jeśli podróżujesz po ruchliwej drodze. Nie trzeba dodawać, że będziesz chciał zrozumieć, dlaczego twój samochód się zatrzymał i natychmiast naprawić problem. Niestety, nie ma jednej odpowiedzi na pytanie, dlaczego samochód może zgasnąć podczas jazdy. Aby ustalić przyczynę problemu, należy przeprowadzić diagnostykę. Zazwyczaj okazuje się, że u źródła problemu leży jeden z poniższych problemów. Problemy z układem zapłonowym mogą powodować zgaśnięcie pojazdu podczas jazdy. Problemy z układem zapłonowym. Układ zapłonowy samochodu jest odpowiedzialny za wytworzenie iskry, która zapala mieszankę paliwowo-powietrzna wewnątrz silnika. Powstała w ten sposób seria eksplozji wytwarza energię potrzebną do napędzania samochodu na drodze. Bez iskry z układu zapłonowego pojazd nie będzie działać. Jak można się spodziewać, problemy z układem zapłonowym mogą powodować zgaśnięcie pojazdu podczas jazdy. Problem jest zwykle spowodowany przez element układu zapłonowego, który wpływa na wszystkie cylindry w silniku, taki jak uszkodzony czujnik położenia wału korbowego, a nie element, który wpływa tylko na jeden cylinder, na przykład uszkodzona świeca zapłonowa. Innym elementem związanym z zapłonem, który zwykle powoduje zgaśnięcie silnika, jest wyłacznik zapłonu. Gdy kluczyk w samochodzie znajduje się w pozycji właczony, wyłacznik zapłonu umożliwia przepływ energii elektrycznej z akumulatora do elementów sterowania silnikiem, takich jak wtryskiwacze paliwa i cewki zapłonowe. Jeśli przełacznik nie styka prawidłowo, silnik zgaśnie. Problemy z dostarczaniem paliwa. Obecnie stosowanych jest wiele różnych konstrukcji układów paliwowych. Jednak typowy układ paliwowy z wtryskiem portowym wykorzystuje pompę niskociśnieniowa do dostarczania paliwa ze zbiornika do wtryskiwaczy paliwa silnika. Brak ciśnienia lub objętości paliwa może łatwo doprowadzić do zgaśnięcia silnika. Najczęstszymi winowajcami SA wadliwa pompa paliwa lub przekaźnik pompy paliwa. Zatkany filtr paliwa lub słaby regulator ciśnienia paliwa SA również powszechne w powrotnych układach paliwowych. Innym często pomijanym problemem jest brak paliwa w pojeździe. Czasami wskaźnik paliwa ulega uszkodzeniu lub jest niedokładny. W rezultacie nie wiesz, że skończyło się paliwo, dopóki silnik nie przestanie pracować. Problemy z akumulatorem i układem ładowania akumulator, układ ładowania SA odpowiedzialny za zasilanie wszystkich podzespołów elektronicznych w samochodzie, w tym podzespołów utrzymujących silnik w ruchu, komputer, wtryskiwacze paliwa itp. Co jest tak prostego jak luźny kabel akumulatora może pozbawić cały pojazd zasilania elektrycznego, powodując zgaśnięcie silnika. Przeciążenie lub niedociążenie alternatora może również spowodować zatrzymanie pojazdu podczas jazdy.
Wewnętrzna awaria silnika. Bez wątpienia najgorszym scenariuszem jest samochód, który umiera z powodu wewnętrznej awarii silnika. Gdy silnik ulegnie awarii, istnieje dużą szansa, że usłyszysz niepokojące dźwięki, grzechotki, stuki itp. Tuż przed zatrzymaniem pojazdu. W wielu przypadkach samochód, który umiera z powodu wewnętrznej awarii silnika, nie uruchomi się ponownie. Samochód zatrzymuje się podczas jazdy FAQ. Co powinienem zrobić, jeśli samochód zatrzyma się podczas jazdy? Jeśli znajdziesz się w sytuacji, w której silnik zgaśnie podczas jazdy, pierwsza rzeczą, która będziesz chciał zrobić, jest skierowanie pojazdu na pobocze. Następnie otwórz maskę i upewnij się, że poziom oleju silnikowego jest prawidłowy. Nie próbuj ponownie uruchamiać samochodu, jeśli na bagnecie nie ma oleju lub jeśli silnik wydawał dziwne dźwięki przed zgaśnięciem. Jeśli wszystko wydaje się być w porządku, możesz spróbować ponownie uruchomić samochód. Jeśli samochód nie uruchomi się ponownie, wezwij pomoc drogowa w celu holowania. Jak odłaczyć samochód, który zatrzymuje się podczas jazdy? Jak wspomniano, wiele różnych problemów może powodować śmierć samochodu podczas jazdy. Ty lub twój mechanik będziecie musieli rozwiązać ten problem, aby ustalić jego przyczynę. Jak zdiagnozować samochód, który gaśnie podczas jazdy? Zdiagnozowanie samochodu, który gaśnie podczas jazdy, może być trudne. Specjaliści często wykorzystują swoje wieloletnie doświadczenie, aby zawęzić listę możliwych przyczyn.